Cześć, dzień dobry. Jak widać, przepiękna pogoda. Dziś zapowiada się bardzo ciekawy dzień. Fajnie, że jesteście. Będziemy dzisiaj przeprowadzali biuro. Ja będę robił księgowość i wiele rzeczy w domu. Oczywiście trzeba założyć vloga, ale biuro dzisiaj będzie biuro. Dobrze, moi drodzy, jestem w biurze. Dzisiaj mam jednego pomocnika. Przenosimy to, to i to. Niestety biuro, które mamy nowe, jest połowę mniejsze, jest w ciemniejszym miejscu, ale zaraz wszystko przeniesiemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, jesteśmy w nowym biurze. Tutaj pomyślałem, że stawię biurko Karoliny. Tu dwa biurka naprzeciwko siebie i tu szafy. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. Albo z tej strony szafy, a tu biurka naprzeciwko siebie. Żeby Karolina miała miejsce. Coś takiego zaraz poprzestawiamy i wymyślimy. Dobra, tak zmieniliśmy. Idziemy po resztę rzeczy. Okej. Mamy zapakowane, mamy kółeczko, więc szybko pójdzie. Kartę musimy zabrać. I lecimy z tym. <laughs> Zapraszam pana. Chyba tędy będzie szybciej. No.
No hej kochani, dziś wielki dzień, słuchajcie, dzisiaj przeprowadzka. Ja zaraz jadę do biura, właśnie skończyłam live'a. Zrobiliśmy wspólnie paznokcie, robiłam bazę po prostu taką wzmacniającą. Dokleiłam rzęsy, wymydełkowałam brwi i Darek już przenosi rzeczy. Nie mogę w to uwierzyć, że dzisiaj będę w nowym biurze. Tak się czuję nieswojo, jestem zdenerwowana i podekscytowana jednocześnie. Także jeszcze łyknę mojej herbaty jaśminkowej. Trochę mnie głowa dzisiaj boli, nie wiem czemu. Może się nie wyspałam, bo musiałyśmy rano z Lalą wstać, wiadomo, szkoła. Także co, ubieram się, przebieram i lecę do biura.
Dobra, druga szafa zapakowana. W ogóle te kółeczka są świetne. <laughs> Naprawdę są najlepsze. Ściągnęliśmy świeczki. Dobra, jedziemy z drugim. Zobaczcie, na styk się mieści. <laughs> Kółeczka się zatkały. Ej, to popchnij, popchnij, popchnij. Jest. Nie wiem, jak to wyciągniemy później. Ja. Dobra, udało nam się wcisnąć maszynę. Teraz idziemy po biurko i tutaj jeszcze jakieś lustro albo kwiatek przyjdzie. Wypakowaliśmy wszystkie rzeczy. Teraz to biurko, co skręcałem dawno temu, zrobiliśmy na wymiar, więc mam nadzieję, że zmieści się nam między drzwiami a oknem. Obrócimy do góry nogami i na to położymy szuflady i resztę rzeczy. Wózeczek załadowany, nam się udało tak to zrobić i najważniejszy sprzęt, żeby Karolina już miała wszystko pod ręką. Jeszcze na one trzeba było zdjąć, ale to chyba nie dzisiaj już. Jeszcze moglibyśmy tutaj coś wcisnąć. Może kwiatka wciśniemy. No i super.
Na styk. Troszkę pójdę no, bo już nie końcu. Tu kabel nie przejdzie, musi tak iść kabel. Trzeba będzie biurko przesunąć. Dobra. Czekaj, tak. O, przepraszam. To tak cała konsola też wygląda. Wiesz co, ta szyna mi się wysunęła. Co? Nie, nie wysunęła mi się ta szyna. Ogólnie wszystko jest fajnie tutaj, jak widać, tylko ta przestrzeń tu do przejścia jest mniejsza, ale co prawda Karoliny nie ma tutaj cały czas i trzeba dziewczynom delikatnie inne biurko tutaj postawić, żeby miało więcej miejsca dla siebie, bo fajnie, że są te otwory, ale to taka niewykorzystana troszkę przestrzeń i delikatnie tutaj są za długie. Mogło być sto centymetrów, a nie sto dwadzieścia i by tutaj większa przestrzeń by tutaj była. Tak stwierdziliśmy, nie?
No tak.
Jednak przyszła ta nasza koleżanka Magda i powiedziała, żeby troszkę tutaj zmienić i w końcu docelowo jest tak. Jest fajnie. Karolina to ma światło dzienne od okna, którego w teorii jest dopiero kawałek dalej, ale dobrze to wygląda. Teraz pójdziemy z Beatką po resztę dodatków. Poustawiamy świeczki. Kwiatek ma nowe miejsce, bo on to jest interpiece.
Tak.
Jest scalony.
Nie, dobrze to wygląda.
Bardzo dobrze. No, a koniec końców ja chciałem tutaj zakleić ci, wiesz, tą ścianę.
A to, no w takim wypadku to tylko tam.
Większość rzeczy zabranych, więc jest tu już przestrzeń czysta. Zobaczcie. Tadam.
Tak naprawdę to biuro mieliśmy na sześć. Teraz będziemy mieli na dwa. Ostatnie tutaj kursy, ale już większość najważniejszych rzeczy jest zabrana. Betty teraz układa na półce, a ja jadę jeszcze z kloszami. Stylizacja zabunkrzona.
Da się, słuchaj. No i co tutaj potrzebuję? A gdzie jest mój ten, mój yy, kurzołap?
Nie ma kurzołapa.
Co to jest kurzołap?
O, mój kurzołap tu musi być.
Nie, kurzołap już nie.
Pifrak.
Nie, słuchajcie, bo on tak mi tu wypełnia. Ja muszę mieć coś na wypełnienie.
Uuu, leci.
No.
Nie ma miejsca na kurzołapa.
No i jestem już w biurze. Tutaj, yy, słuchajcie, nieźle. <laughs> Nowa, nowe tło. Ustawiam się. Tu się za mnie mieści, ale ogólnie miejsca jest mało. Także tak do vloga jest spoko, ale żeby...
Mieszkanko ciasne, ale własne.
Ciasne, ale własne.
To ty sobie przesuń.
Wiesz co, bo tu jest kabel i właśnie ten kabel tata wchodzi. Drugie tło zabieramy do domu, bo, ta, bo to i tak wygląda korzystniej w kamerze. Tamto zielone mi zmienia kolory, że od razu twarz się robi zielona i tak dziwnie wygląda przez to. Także ja robię sobie szybki make-up. Yy, widzicie, mam nałożone... Co ja mam nałożone? Tylko mam nałożony krem. Um, no i, i, i idę nagrywać. Idę nagrywać. Słuchajcie, daj mi kawałek tej yy, papieru, jak możesz.
Jasne.
I idziemy nagrywać paczki P R do biura jeszcze na górę, więc to będzie ostatni film nagrany w tamtym biurze. Słuchajcie, pomyślałam sobie, że w sumie możemy wykorzystywać te przestrzenie, które są tutaj. Jakoś mało wykorzystujemy te przestrzenie z WeWorka.
Tak, mało, nie?
Myślę, że jak będzie lato, to nawet z mikrofonem będę mogła nagrywać na patio. Że mogę nagrywać...
Z tym mikrofonem tym na ciało.
Tak. Dlaczego nie? Że mogę... To będzie za jasne, czekajcie.
Ale masz też pokoje fajne konferencyjne. Jeszcze jakieś fajne studia, które możemy sobie wypożyczyć, wiecie, inne
No.
I nasze będzie w ogóle dostępne do...
studia. Tak, nasze będzie dostępne w ogóle.
Stare nasze.
Mhm.
Tak, że możesz sobie na jeden dzień.
Albo y, chyba, że sprzedadzą komuś. Nie wiadomo jeszcze.
Jak na razie nie mają jeszcze tego.
Jeśli sprzedadzą, to tak. Ale te biuro to dużo obok nas.
Ale też jest, że możesz
Stare jest do czasowe.
A racja!
przyjść nagrać sobie.
A tam jest ładne światło, tam jest dużo okien.
Też można tam usiąść. Czy jakiegoś live'a, czy coś, no tylko kwestia zapakowania kosmetyków, przeniesienia, ale tak to będę mogła.
Ale to wiesz, możesz jakiś teścik sobie nagrać, wiesz.
No tak.
Pójść wziąć tylko statyw, a to masz tak światło dzienne.
Słuchajcie, jedyne czego w biurze nie nagrywam, a co myślałam na początku, że będę nagrywać, to zmierzymy.
Mierzymy.
Bo tutaj naprawdę jest dużo ludzi, oni ciągle przechodzą. Wiem, że tutaj może nie widać tego, jak jesteśmy w biurze, ale to tutaj są przeszklone y, jednak okna.
Musiałaby się do łazienki chodzić, przebierać jeszcze.
No właśnie, kiedyś tak robiłam, robiliśmy jakieś stylówki, już nie pamiętam, Betty, co to było.
Na zdjęcia robiliśmy na patio.
Czy to były
E, nagrania różne robiliśmy. E, torebek.
torebki robiliśmy, czy bierzemy Zara, kiedyś tu robiłam. To strasznie się... Um, to nie było tak łatwo, powiem wam, więc to jest jedyne, co nagrywam w domu.
No, myślałam, że się spotkam dzisiaj z siostrą, ale siostra się rozchorowała, bo powiem wam, za każdym razem jak siostra przyjeżdża do Polski, jest za każdym razem chora. Ja nie wiem, po prostu ja i tak współczuję.
Bo zimno.
Zeszłym razem, jak była w Polsce jakoś chyba jesienią, to leżała u nas na kanapie przez tydzień i prawie nigdzie nie poszłyśmy. Współczuję. Także słabo, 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 bo nic nie porobimy. A ludzie też się nie chcemy pozarażać, bo wiadomo, wychorowaliśmy się już. Także to jest słabe, no ale nic. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Także słuchajcie, nowy początek w nowym biurze. Ja tam się cieszę. Ja lubię takie zmiany. Powiem Ci, że, że to jest zawsze pozytywne.
Ja też.
Tym bardziej, że tutaj widzimy dużo plusów. Tutaj mam korektor z... Boże, korektor, bronzer z Eveline. Dużo plusów widzę z tej zmiany, że będziemy rzeczywiście mieli
Ja myślę, że tutaj będziemy mieć troszkę spokoju.
trochę spokoju, myślę. Trochę, wiesz, na przykład głupią kawę, nie będzie kolejki czy do kubków, bo poszłam teraz i wiecie, kubek każdego rodzaju był do wyboru, a tam na górze jak byliśmy.
Ale zauważyłem, że ludzie przychodzą ze swoimi kubkami.
Tak? Takie termiczne?
No, swoje kubki mają takie z tego, z, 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 z Starbucksa, ceramiczne i ze swoim kubkiem.
Aha. O kurczę.
W sumie tak, bo taki duży kubek.
A nie chciałabym się go tutaj nosić, wiesz, później do tam do zmywarki wkładać, chodzić po niego, pamiętać o tym.
No wiesz, jak ktoś jest codziennie w biurze i przyzwyczajony, to wiesz.
Może i tak. Wiesz, gdzie dzisiaj idziemy, kochanie? Gdzie cię zabieram?
Do sklepu spożywczego.
<laughs> Zgadłeś! Jesteś zadowolony? Idziemy do Biedry?
O, tak, teraz... Ale ostatnio dziewczyna pokazała, nie wiem, czy to było na jakiej platformie, że idzie kupić przyprawy i jakieś inne suche rzeczy
Mhm. No.
i że bardzo przepłacamy w sklepach spożywczych, że lepiej zamówić sobie na Allegro, większe opakowanie, nawet makaronu czy coś, i że bardzo przepłacamy w sklepach spożywczych.
Słucham cię, tylko... Ale ja ci mówiłam o przyprawach dawno. No. Zgadzam się z tym. Ja zamawiałam...
Bo to jest, wiesz, kilka złotych na każdym produkcie i nagle się robi dwieście złotych za dużo.
Ja zamówiłam ostatnio przecież te takie wielkie szczypiorki, bazylię, coś tam.
No to fajne, to akurat na działce korzystam z tego.
To było po siedem złotych i podzieliłam się z tym z mamą. To są takie duże pojemności, słuchajcie, warto naprawdę poszukać taniej, bo dla gastronomii można po prostu kupić w niższej cenie. Dobra, i teraz ten róż z Kosas w kolorze Hype. Zobaczymy, czy jest hype. Wybaczcie, że tutaj taki content makijażowy na tym kanale, ale chcę się szybko umalować i iść właśnie do biura na górze i nagrać. Darek pójdzie pewnie ze mną. Nasz tusz, stylizację rewers brązowy. Burgund mamy, słuchajcie, wyprzedany. Mieliśmy go w mniejszych ilościach, także brąz teraz... Zresztą brąz i tak jest popularniejszy, wiadomo. Szczerze to nie myślałam, że tyle z Was w ogóle będzie zainteresowanych burgundem. Obstawiałam, że jednak brąz. Dokładam, miałam kępki, ale sobie domalowuję. Wiecie co, przy okazji przeprowadzki mogłabym tutaj jeszcze zrobić trochę porządków, ale to już, ale to już nie dzisiaj.
Demany. A my tak zrobiliśmy porządki, nie? W takich rzeczach.
I błyszczyk od Maxineczki i Taupe Nude zero pięć. W ogóle mam naszyjnik od swojej Wicki tutaj. Plama samopalacza. Trudno. Miałam bardzo fajnego dzisiaj live'a.
Dobra. Taki mamy make-up. Na szybko, jak widzicie, zrobiłam z wami raz, dwa. Mm, i lecimy na górę. Albo może jeszcze trochę rozświetlacza. Mam tutaj taki fajny z Sinsaya. One Betty były, nie? Chwilę w Sinsayu, a później się zmyły.
Tak, momentalnie.
Szkoda, bo naprawdę ładny ten rozświetlacz. A my dzisiaj mamy powrót na basen z młodą. Dawno nie była. A w przyszłym tygodniu co? Egzaminy ósmych klas, więc będzie wolne. I zakupy do domu dostarczone. Powiem Wam, że nie mieliśmy już siły na e, tak naprawdę jechanie do marketu, więc zamówiliśmy po prostu online. Dzisiaj z Carrefoura. Czy nie, z Auchan, przepraszam, dzisiaj z Auchan. Darek, co ty już zrobiłeś? Pyszną zupkę kalafiorową. O, ja wyciągam to, co tutaj w paczkach. Trochę jogurtów, trochę serów, jajka. O, mam nadzieję, że w całości dotarły. Koper i mm, szparagi kupiliśmy u nas pod blokiem. Ale tak jak mówię, resztę zamówiliśmy dla wygody.
Słuchajcie, ale wyszła pyszna zupa kalafiorowa.
Pyszna, jest zielona aż od tego, od koperku chyba.
Ale czosnek, czosnek dałem, dużo czosnku.
No i dobrze, fajnie. Tak miałam ochotę na kalafiorową od paru dni.
<laughs> Ja tak samo.
I Darek dzisiaj, nie wiem, czy my dzisiaj gdzieś zobaczyliśmy, że ktoś robił, czy wpadliśmy na taki pomysł.
Nie, tak po prostu wpadłem na pomysł.
Tak dużo kopru.
Dużo kopru jestem. Byłem taki głodny. No słuchajcie, tak mi bolą plecy.
Od przeprowadzki, co?
Od dźwigania. Dobrze tak, że mieliśmy kółka. Na kółka.
Te kółka to jest w ogóle ten... A Betty, wiesz co powiedziała?
Uratowało nam świat te kółka.
Że kupi sobie w Action czy w Primarku taki, taki wózek na kółkach i będzie jeździła po paczki na drugie piętro.
Mhm.
I że super do wożenia.
No dobry pomysł. Żeby ich nie dźwigać.
Mhm. Trzymajcie kciuki za nas w nowej lokalizacji.
Tak. Nowe biuro, mniejsze opłaty i, i mam nadzieję, że nie zagracicie go paczkami.
<laughs> No. Nowy start. Pewnie zagracimy, ale już dzisiaj się trochę odgruzowałam, bo nagrałam odcinek.
Tyle dobrze.
No.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Trzymajcie się, pa!